I coś wam powiem, w trakcie tej piosenki nie zwracajcie uwagę na moim tatę i mojego brata, więc zaczynam. Siema, tutaj jest twój brat, który ma żółte ej, no żółte włosy, no i słuchawki, ej, no bo mam białe buty, tak za słuchawkami, no bo ja jadę sobie praktycznymi saniami z widzami moimi na fali, o, bo jutro będzie moje tsunami, ej, ej, ziom, daj, daj, la, laka, no nie, no nie, to wbiję i mam spajka, o, o. Gramy w Robloxa, nie mamy czas na koksa, tylko gramy, gramy. Parkury robimy, wszędzie dokończamy, no i sobie robimy, dokończymy. Ej, widzicie te klocki? Ej, to nie moje bryloczki. O, no bo jestem ziom, ale ze mnie pro, no bo mogę być moim sztosem, a ty animatorem, gościu zwinęłem, ale się zaczęło, o. Mówię do ciebie, Pantero, elo, elo, elo. Jak tego nie zrobię, to jestem animatorem, no bo jestem tamtoistą, a ty jesteś maszynistą, no to dawaj gramy na chacie, no bo mówię do ciebie, bracie, e. Dobra, mam białą skórę, murzyn czy Polak, no bo mogę ci powiedzieć, że owca i Olak, o, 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 wow, ziom, crow, wypada z małej skrzyneczki, o, to jest mój rapik, czekam na twój snapik, kiedy będziemy grać Minecrafta, bo mam go, ziom, tylko podam ci ID 9876, ej, 1, 2, 3, ogień, no i czerwiec, no i kwiecień, no i ziom, kopnął go prąd. Dobra, nie ma czasu na moje wakacje, tylko że ja mam same racje. Ja mam słuchawki, zakładam sobie, bo nagrywam odcinka, no i oszukiwam przy gapie, jo. Nie wiem, co wybrać, zielony, no jest, o, no bo ja jestem z pro. Wow, wow, wow. Idziemy na niebieskiego, kolorowego zioma. No bo tylko kliknij suba i dzwona. Czemu nie możemy skakać na dwa? No bo nie, bo jest ten czas, żeby wygrać tą rundę, żeby szokować pandę. O, epidemia, epidemia, korona. Mogę ci powiedzieć, że różowałą. No i ziom.
Widzicie to dookoła, to jest koronawirus. Musimy tak okoczyć, żeby jej nie było. Ej, musimy dawać pieniążki, żeby na starcie nie nagrywać żonki. Ej, to są poziomki, nie żadne dzwonki. Śpiewam z tego głosu. Ej, ziom, ziomu. Nie mam włosów, jestem żółty, tak jak Dragon, no ulty. Ej, radują we mnie szelka, no bo to modelka. Ej, ej, ej. Bo szelka to modelka, bo to stripteaserka. Ból, dostał ból dupy, bo Frank jest za gruby. O, nie da się tego przejść, no bo mogę być hakerem albo cheaterem. Próbujemy, no i wyszło. Ja wiem, dlaczego te nogi są takie dziwne, no i dziwne. Te bloki są moje kolorowe tłoki. O. Wszystko zamienia się w Brawl Stars. No i mój rapik Star Wars zaprasza na mój snapik. O, pro, pro. Hej, ja znikam na 3, 2, 1.